Czekaj. Proszę. Proszę.
W przydomowym ogrodzie życie prawie nad stan mogłabyś mieć moja pani. Lecz cóż radzić na to mam, nakrył ogród dziki łan i myśmy tacy zaplątani. Bo w ogrodzie rośnie plącze, w dzikim winie świat się plącze, bo w ogrodzie dzikie wino, kto je tutaj siał, dziewczyno? Bo w ogrodzie rośnie plącze, w dzikim winie świat się plącze, bo w ogrodzie dzikie wino, kto je tutaj siał? Powiedz, kto mógł zasiać to dzikie wino, może to zrobiłaś ty? Hej dziewczyno, po co tu zasiałaś to dzikie wino, po co je tu dałaś? Gdy ona mówi do mnie, że karocą jechać chce, mówi do mnie tak jak do ściany. Nie o to wcale chodzi, że karocy nie ma, nie. Ja jestem tylko cały zaplątany. Bo w mym domu rośnie plącze, okno z drzwiami mi się plącze. Bo w mym domu dzikie wino, kto je tutaj siał, dziewczyno? Bo w mym domu rośnie plącze, okno z drzwiami mi się plącze. Bo w mym domu dzikie wino, kto je tutaj siał? Powiedz, kto mógł zasiać to dzikie wino, może to zrobiłaś ty? Ej dziewczyno, po co tu zasiałaś to dzikie wino, po co je tu dałaś? W zaciętości wpadam w gąszcz i buszując w plączu zrywam wszystko z drzwi i ze ścian. Ona nagle mówi, że wina pragnę, wina chcę, ja jestem w pustym domu zaplątany. Gdzie to wino dzikie plącze, czemu już nas nie oplącze? Mógłbym z tobą w winie ginąć i w osłonę winną zwinąć. Gdzie to wino dzikie plącze, czemu już nas nie oplącze? Mógłbym z tobą w winie ginąć i w osłonę winną zwinąć. Gdzie to wino dzikie plącze, czemu już nas nie oplącze? Mógłbym z tobą w winie ginąć i w osłonę winną zwinąć. Gdzie to wino dzikie plącze, czemu już nas nie oplącze? Mógłbym z tobą w winie ginąć i w osłonę winną zwinąć. Powiedz, kto zasieje nam dzikie wino, może zrobisz dla mnie to. Ej dziewczyno, powiedz, kto zasieje nam dzikie wino, kto je tutaj da.
Rufi, chodź. To prześlicznie. Proszę. Proszę. Czekaj.